No i ogród został wzbogacony o oczko wodne, które pięknie się tutaj wpisało w te szczelinowe skalniaki i w ten mur kapitalny. Świetne tło mamy. Podejrzewam, że bardzo to urozmaiciło życie w ogóle w ogrodzie.
Tak, tak. Ptaki mają co pić latem, jak są upały.
Hmm.
To je.
Ono jest głębokie bardzo?
Nie, metr nawet nie ma.
I sami zrobiliście oczko?
Tak, sami. Wszystko sami robimy spontanicznie.
Zbiornik wodny ładnie wkomponowano u podstawy muru oporowego podtrzymującego nasyp górnego tarasu. Jego kamienne brzegi porastają drobne gatunki okrywowe, jak na przykład rozchodniki. Są też liliowce. Pośród roślinności przybrzeżnej żółtym kolorem kwiatów wyróżnia się zarówno tojeść kropkowana, jak i rozesłana. Lustro wody zdobią lilie wodne. Nie każde oczko przygotowane jest do tego, żeby obsadzić linię brzegową roślinami, a przecież nie może ich zabraknąć. One pomagają w prawidłowym funkcjonowaniu zbiornika wodnego, no i oczywiście dostarczają wielu przyjemnych widoków. A więc pani Karina wpadła na doskonały pomysł stworzenia pływającej wyspy dla roślin. Jest to tratwa, której podstawą są deszczułki związane drucikiem. Pływa dzięki styropianowi, cienkiemu dość. Pomiędzy wspomniane deszczułki wsadziła rośliny. Jest tutaj tojeść rozesłana, która doskonale radzi sobie w takich warunkach, ba, ona je nawet uwielbia. Rozwija gęsty system korzeniowy wraz z miętą, która też czuje się świetnie. Korzenie filtrują przy okazji wodę. Znalazł się tu też przywrotnik ostro klapowany. No i tym sposobem, proszę bardzo, pływająca wyspa jest piękną ozdobą i jednocześnie świetnym siedliskiem, no może nie siedliskiem, ale urozmaiceniem dla zwierząt, bo przecież i żaba tu chętnie posiedzi, i przysiądzie pszczoła, i człowiekowi też jest przyjemniej patrzeć.